W ósmej kolejce Ligi Centralnej Kobiet spodziewałem się przynajmniej trzech hitów. W Warszawie, w Tczewie, ale przede wszystkim w Radomiu. Nie wszystko, czego oczekiwałem, się sprawdziło, ale druga listopadowa runda gier okazała się super ciekawa. Na przegląd wydarzeń minionego weekendu w Lidze Centralnej Kobiet zaprasza Michał Deptuła. Bawcie się dobrze. Zeszły sezon Ligi Centralnej w relacji Handball AZS AWF Warszawa SPR Olkusz zakończył się na remis. W Warszawie zwycięstwo Srebrnych Lwic w stosunku 32-30 i udany rewanż warszawianek 31-30. Ten sezon póki co nie należy do udanych dla żadnego z zespołów. 6 punktów na koncie AWF-u i 3 po stronie Olkusza z pewnością nie mogą nikogo specjalnie cieszyć, a obecność w okolicy strefy spadkowej niepokoić. Zapowiadało się zatem na arcyciekawy mecz rozgrywany w hali gier Akademii Wychowania Fizycznego w Warszawie. Mecz rozgrywany był w dobrym, szybkim tempie ze sporą ilością kontr powodowanych niedokładnościami i niecelnymi rzutami. Duży udział w tych niedokładnościach miały bramkarki. Zofia Floriańczyk po stronie Warszawy i Patrycja Cierpioł po stronie Olkusza zagrały tego dnia świetny mecz, a ta druga została bohaterką spotkania, broniąc m.in. ostatni rzut warszawianek ze skrzydła. Jeśli chodzi o zawodniczki z pola, na prawym rozegraniu w stołecznej ekipie 8 bramek rzuciła Julia Wójcik, a na lewym skrzydle kolejny tydzień na wysokim poziomie gra Magdalena Pietrak, która skończyła mecz z 9 trafieniami. Bardzo duże wrażenie zrobiła na mnie łatwość zdobywania bramek przez Martę Wroniewicz z drugiej linii w zespole z Olkusza. Po raz kolejny pokazała pazur Paulina Kulik, walcząca nomen omen jak lwica w ataku i w obronie. Swoje dołożyła Natalia Szydełko. Wynik końcowy to 26-25 dla zespołu SPR Olkusz, który po bardzo interesującym meczu wygrywa z warszawskim AWF-em i wiezie 3 punkty do Małopolski. Tym samym zespoły zrównały się punktami w tabeli i czekają na wyniki meczów sobotnich i niedzielnych. Kontynuujemy podróż podczas ósmej kolejki Ligi Centralnej Kobiet, której kolejnym przystankiem jest Tczew, miasto w północnej Polsce w województwie pomorskim. Część mieszkańców tego około 57-tysięcznego miasta zasiadło w sobotę na trybunach hali przy ulicy Królowej Malisieńki, żeby obejrzeć spotkanie między Samborem Tczew a SPR Pogonią Szczecin. Obie drużyny dzieliły od siebie prawie 400 km i przynajmniej tak samo duży dystans w tabeli. Gospodynie meczu weszły w sezon bardzo dobrze i po 6 kolejkach gier z 12 punktami zajmowały piąte miejsce w tabeli. Szczecinianki pod wodzą nowego trenera cały czas pracują nad zbudowaniem kolektywu. Wygrały jeden mecz z innym beniaminkiem, Startem Pietrowice Wielkie, a pierwsze pozytywne oznaki dobrego grania widzieliśmy w Radomiu podczas starcia z liderem stawki. Spotkanie świetnie rozpoczęły gospodynie, które bardzo szybko objęły prowadzenie, które momentami osiągało 8 bramek. Pierwsza połowa to głównie walenie w mur Pogoni w środkowych rejonach boiska. Mało widoczna Magda Chrapusta i Nikola Wronkowska, która robiła co mogła, żeby utrzymać swój zespół w grze. Sambor grał idealne spotkanie. Bardzo aktywna Męczykowska i Puckowska. Piłki dostawały skrzydłowe i kontra, i kontra, i kontra. Wszystko zapowiadało wysokie zwycięstwo drużyny z Tczewa.
Druga połowa to tchnienie odmiany w powietrzu na hali. Dużo lepiej zaczęła grać Magda Chrapusta, zaczęła odbijać Oliwia Ćwiertnia, a piłka wreszcie zaczęła trafiać również na skrzydła. Trzewianki zaczęły się gubić i jakoś tak wyszło, że zrobił się wynik po 28, pomimo trzech nietrafionych setek Pogoni. Drugie 30 minut rwane. Obijane zawodniczki atakujące do 6 metra wymagały pomocy medycznej. Arbitrzy co chwilę biegali do stolika delegata, żeby coś tam konsultować. Druga odsłona zamiast pół godziny trwała jak nic ze 45, a wszystko zakończyło się ogromnym zamieszaniem i rzutem karnym, którego na remis nie wykorzystała bohaterka meczu Magda Chrapusta. Wynik 29-28, wygrana Sambora i wielka radość zakończona wielkimi przytulasami w bramce. Smutna Pogoń. Dziewczyny zrobiły rzecz wielką, wróciły z dalekiej podróży, ale tym razem okręt ze Szczecina zatonął na redzie. W ostatnim magazynie CENTRALNIE o RĘCZNEJ wraz z Aleksandrą Januchtą i Piotrkiem Kubiczkiem rozmawialiśmy o tym, że Radom w tym sezonie wygląda jakoś inaczej. Nie ma tej iskry, radości z grania, że jakby brakowało chemii. Z drugiej strony do spotkania z Suzuki Koroną Kielce był to zespół niepokonany i wszystko wskazywało na to, że i do tego starcia podejdzie w roli faworyta. Koroneczki natomiast od jakiegoś czasu wydaje się, że od meczu z Olkuszem zaczynają poznawać się na nowo, a i kibice Ligi Centralnej Kobiet zaczynają zespół trenery Żaba Żybińskiego poznawać zupełnie z innej perspektywy. W sobotę 15 listopada w hali Radomskiego Centrum Sportu miało okazać się, czy w Świętokrzyskiem została zbudowana machina zdolna w przeciągu 6 dni rozbić faworyzowane Żory oraz liderujący Radom. To, co zrobiły Kielczanki w pięknym sportowym obiekcie RCS-u, było czymś magicznym. Czymś, co kibic Szczypiorniaka nie tylko w wydaniu damskim mógł oglądać z zapartym tchem. Świetna gra w defensywie, pozwalająca zdobyć radomiankom tylko 12 bramek w pierwszej połowie. Fantastycznie poukładana gra ofensywna i popisy indywidualne tych, co zwykle, czyli Magdaleny Berlińskiej i Nikoli Leśniak oraz tej, która udowodniła dziś, że byłe SMS-iary są przygotowane do rywalizacji na poziomie centralnym, Julii Grzesistej. Julia zagrała w sobotę mecz kosmiczny. W obronie walczyła jak tygrysica broniąca swoich kociąt, w ataku rzucała z drugiej linii i grała 1 na 1, jak gdyby nie była najwyższą zawodniczką na boisku. Zwody pojedyncze i następujące po nich pokazy siły musiały zrobić wrażenie i zrobiły, bo ostatecznie Julia została nagrodzona MVP spotkania. Po stronie Radomia bardzo dobre zawody zagrała Michalina Machnio. Pozostałe zawodniczki nieco przygaszone i jakieś bez energii. Ostatecznie niespodzianka staje się faktem i koroneczki biorą komplet w Radomiu, kończąc spotkanie wynikiem 36-27. Po porażce w Kielcach kolejnymi rywalkami Żorzanek były zawodniczki Startu Pietrowice Wielkie. Trudno było sobie wyobrazić, żeby zawodniczki miejscowych były w stanie postawić się Żorzankom aż tak, jak zrobiły to Kielczanki.
Z drugiej strony, kto mógł się spodziewać, że przyjezdne swoje rywalki wręcz zmiotą z planszy. Na profilu facebookowym znalazłem post MTS-u, który mówi, że Żory zgasiły w hali światło. Ja odnoszę wrażenie, że to światło tak naprawdę nigdy nie zostało zapalone. Dysproporcja sił między zawodniczkami z Miasta Ognia a gospodyniami tego spotkania była miażdżąca. Do połowy 23-10. Daria Opelt i Dominika Rusin łapały wszystko, łącznie z kontrami, karnymi i co tam jeszcze przyszło łapać. W ataku się działo w zasadzie wszystko. Był taki moment, w którym zawodniczki z Żor grały w 4 przeciwko 6, a i tak nie straciły bramki. Dominacja w pełnym tego słowa znaczeniu. Można było pewnie powiedzieć o tym meczu nieco więcej, ale prawda jest taka, że spotkanie się odbyło. Żorzanki przejechały się po rywalkach dwudziestakiem i w zasadzie koniec historii. Warto zatem skupić się nieco bardziej na tym, co czeka oba zespoły za 2 tygodnie. Start pojedzie do Olkusza, gdzie, wydaje mi się, są realne szanse na punkty, a Żory podejmą u siebie zespół z Radomia, który został potężnie obity przez Koroneczki we własnej hali. Oba mecze mają szansę być hitami dziewiątej serii gier, czego i sobie, i Państwu życzę. Poznanianki ostatni mecz ligowy zagrały 2 tygodnie temu z ekipą Sambora Tczew, więc wypoczęte przyjechały do Płocka, żeby zmierzyć się z zespołem SMS-u. Patrząc na protokoły drużyny z Wielkopolskiej, trudno nazwać skład inaczej niż eksperymentalnym. Ponieważ nie mam pojęcia, z czego te braki wynikały, nie będę się rozwodził, tylko przejdę od razu do omówienia meczu. Ostatnie spotkanie Płoczanek, czyli starcie z Olkuszem, miał swoją historię do 12 minuty. Później było to spotkanie do jednej bramki. W meczu z Poznaniem emocji było nieco więcej, bo do około 18. Następnie bardziej doświadczone zawodniczki odjechały, robiąc różnicę 8 bramek, żeby na koniec osiągnąć plus 10. Mecz to jeden z tych bez historii, a na uwagę po stronie gospodyń może zasługiwać nieco lepsza gra w defensywie. W ekipie z Poznania najlepiej rzucającymi okazały się być Krystyna Kubisowa i Nikola Owczarek, odpowiednio 6 i 5 bramek. Odnosiło się wrażenie, że Poznań przyjechał na mecz z przeświadczeniem, że nie ma znaczenia, co się zagra, a mecz i tak się wygra. Podejrzewam, że utrzymanie wysokiej koncentracji w zespole było bardzo trudne. Ostatecznie wynik 30-20. Poznanianki zgarniają 3 punkty, czyli jak każdy inny zespół w starciu z SMS-em w tym sezonie. Zadanie wykonane i czas przygotować się do domowego spotkania z warszawskim AWF-em. Płocczanki natomiast wybiorą się w podróż na północny zachód, żeby zmierzyć się z Pogonią. Przed Państwem siódemka kolejki, czyli najlepsze zawodniczki tej serii gier, wybrane subiektywnie przez redakcję Centralnie o Ręcznej. I tym sposobem dojechaliśmy do końca magazynu skrótów Ligi Centralnej Kobiet. Zapraszamy do oglądania Ligi Centralnej na antenach tvcom.pl. Do zobaczenia niebawem.